Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest granica funkcji obliczana metodą de l'Hôpitala. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadania? Na pewno tablic ze wzorami na pochodne, kartki papieru, nawet takiej większej kartki papieru oraz czegoś do pisania. Rozpoczynamy. Na tablicy mamy przykładową granicę funkcji przy x dążącym do zera. I teraz zastanówmy się, moi drodzy, co się dzieje z tymi funkcjami, kiedy podstawimy x równe 0 do nich, jaki symbol się nam pokaże. I teraz tak, w pierwszym wypadku będziemy mieć, jeżeli tu wstawimy 0, to będziemy mieć 1 przez 0, a 1 przez 0 to jest nieskończoność, minus. I tutaj jeżeli wsadzimy 0, no to tangens 0 to jest 0, 0 razy cokolwiek da 0, czyli będzie ponownie 1 przez 0, a 1 przez 0 to jest nieskończoność. Czyli pojawił nam się kolejny symbol nieoznaczony, nieskończoność minus nieskończoność i my z tym coś musimy zrobić. Musimy doprowadzić to do takiego momentu, żeby móc skorzystać z reguły de l'Hôpitala. No i tak, pierwszym krokiem, jaki ja zrobię, to sprowadzę to wszystko do wspólnego mianownika, bo tu aż dosłownie kusi, żeby to zrobić. Czyli granicę przepisujemy. I teraz tak, moim wspólnym mianownikiem dla tych dwóch ułamków będzie x kwadrat razy tangens x. No więc tak, wpiszę sobie już ten wspólny mianownik, czyli będzie x kwadrat tangens x. I teraz tak, ja poszerzyłam ten mianownik o tangens x, więc licznik też muszę pomnożyć przez tangens x, czyli tu będzie tangens x minus, ten minus tutaj. I o co poszerzyłam ten x tangens x? Ja poszerzyłam tylko o x, więc licznik też muszę o x poszerzyć, więc mam x. No i teraz, moi drodzy, lecimy dalej. Sprawdzamy teraz ten ułamek, czy już jest ta postać, która da nam możliwość skorzystania z reguły de l'Hôpitala. No więc wstawiam. Tangens 0 to jest 0. Minus 0 to też jest 0, czyli w liczniku mam 0. No i teraz tu, jak ja wstawię za x 0, to będzie 0. 0 razy cokolwiek da mi 0, więc mam 0, czyli mam 0 przez 0, to jest dla mnie znak, że tak mogę skorzystać z reguły de l'Hôpitala, czyli piszę sobie tutaj symbol mój, jaki powstał, czyli 0 przez 0, no i to, że będę dalej posługiwać się regułą de l'Hôpitala. No i lecimy. No i teraz tak, moi drodzy. Reguła de l'Hôpitala polega na tym, że ja liczę pochodną osobno z licznika i osobno z mianownika. No to jak to będzie? No więc tak, pochodna z tangens x to jest pochodna z tablic, czyli 1 przez cosinus kwadrat x minus pochodna z x to jest 1.
Przez. I teraz tak. Mamy tutaj mnożenie dwóch funkcji, które mają x, więc niestety, ale musimy skorzystać z pochodnej iloczynu, czyli pochodna z pierwszej funkcji to jest 2x razy niezmieniona druga, czyli tangens x, dodać niezmieniona pierwsza, czyli x kwadrat razy pochodna z drugiej, czyli z tangensa to jest 1 przez cosinus kwadrat x. No i tu widzimy, że trochę się nam różne rzeczy porobiły i zanim będziemy dalej wnioskować, pozwolę sobie te wyrażenie doprowadzić do jakiejś bardziej sympatycznej postaci. Czyli sprowadzę sobie do mianownika zarówno licznik, jak i mianownik, ponieważ jeżeli sprowadzę, to jeżeli potem odwrócę te ułamki, to skróci mi się cosinus kwadrat. No ale najpierw sprowadzamy. Czyli w liczniku, przepraszam, to jest ta główna kreska ułamkowa. I teraz w liczniku wspólnym mianownikiem będzie cosinus kwadrat x. Czyli tu się nic nie zmieni, bo nie rozszerzyłam o nic, natomiast tę jedynkę rozszerzyłam o cały cosinus kwadrat, więc muszę ten cosinus kwadrat tutaj też w liczniku zapisać. I teraz tak, tu wspólnym mianownikiem będzie też cosinus kwadrat. No to wpisuję, tu będzie cosinus kwadrat x. I teraz uwaga, uwaga. Jeżeli ja tutaj miałam jakby przez 1, czyli rozszerzyłam to wszystko o cosinus kwadrat, więc ten licznik też muszę. No i teraz tak, czyli będę miała 2x razy. I teraz tangensa zapiszę sobie jako sinus x przez cosinus x, bo ja wszędzie mam cosinusy gdzieś, więc może coś mi się skróci. Więc tangensa wpisuję jako sinus x przez cosinus x i tu jeszcze razy cosinus kwadrat x, bo muszę rozszerzyć mój licznik, plus, a tutaj nic nie rozszerzam tego wyrażenia, więc po prostu będzie x kwadrat i to się równa. No to liczymy dalej. I teraz tak, zwróćcie uwagę, dzielę dwa ułamki. Jeżeli ja dzielę dwa ułamki, to mnożę przez, to ten pierwszy potem mnożę przez odwrotność drugiego. Jeżeli ja ten drugi, ten odwrócę i pomnożę, to widzicie, że skrócą mi się cosinus kwadraty. I co mi zostanie? Na górze zostanie mi 1 minus cosinus kwadrat x przez, i zobaczcie tutaj. Mamy tutaj cosinus x, a tu mamy cosinus kwadrat x, czyli ten cosinus mi się skróci i tu zostanie mi tylko jeden cosinus. I teraz tak, zobaczcie dalej. Mam tutaj dwójkę i zostanie mi sinus x cosinus x. Jeżeli spojrzycie do tablic ze wzorami na funkcje trygonometryczne z różnymi przekształceniami, to zauważycie, że 2 razy sinus x cosinus x mogę zamienić jako sinus 2x to zapisać.
Bo ja chcę zapisać krócej, żeby potem nie liczyć różnych pochodnych z iloczynu. Czyli x mi zostanie, natomiast 2 sinus x cosinus x to będzie sinus 2x plus x kwadrat zostanie. I teraz tak. Ja sprawdzam dalej, czy będę mogła zadziałać regułą de l'Hôpitala, czy nie. No więc podstawiam 0. 1 zostaje minus. Cosinus 0 to jest 1. Do kwadratu to też jest 1, czyli będzie 1 minus 1, czyli w liczniku mamy 0. No to lecimy dalej. Wstawiam tu za x 0, czyli będzie 0, plus i tutaj też 0, czyli znowu mam symbol 0 przez 0, co mi jak najbardziej odpowiada, bo mogę znowu skorzystać z reguły de l'Hôpitala. No to próbuję. Czyli mam znowu 0 przez 0 i tutaj mam mój symbol tego, że stosuję teraz metodę de l'Hôpitala i lecę dalej. Czyli znowu liczę pochodną osobno z licznika i osobno z mianownika. Pochodna z jedynki to jest 0, czyli tego nie piszę. Minus musi zostać. I teraz pochodna z cosinus kwadrat x. Pochodna z cosinus kwadrat x to jest pochodna złożona. Moją funkcją zewnętrzną, najbardziej zewnętrzną jest potęga, ta dwójka. Czyli pochodna z potęgi jest jaka? Wywalam tę potęgę przed, będzie cosinus. Jeżeli liczę, to potem odejmuję, tam mam n minus 1, czyli u nas 2 minus 1, czyli zostanie mi do pierwszej, czyli nie muszę pisać, że tu jest cosinus do pierwszej, więc wpiszę już sobie x razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli cosinus. Pochodna z cosinusa to jest minus sinus, czyli jeżeli tu dam minus, to ten z tym minusem, to ten minus mi się zredukuje i tutaj sobie wpiszę sinus x przez... I uwaga, co tutaj się dzieje. Tutaj mam ponownie mnożenie dwóch funkcji zależnych od x, czyli muszę skorzystać z pochodnej iloczynu. Czyli pochodna z pierwszej, czyli z x, to jest 1, czyli nie muszę tego pisać, czyli sinus 2x, dodać razy niezmieniona druga, czyli sinus 2x, plus niezmieniona pierwsza razy pochodna drugiej, czyli pochodna z sinus 2x. Pochodna z sinus 2x to jest pochodna złożona, czyli pochodna z funkcji zewnętrznej to jest pochodna z sinusa, czyli cosinus 2x razy pochodna z funkcji wewnętrznej, czyli z 2x, czyli to jest 2. No i dodać pochodna z 2x to jest po prostu 2. Pochodna z x kwadrat to jest 2x. No i lecę dalej. Patrzę, co tutaj się dzieje. Czy już mi się coś podoba, czy nie bardzo. No i tak. Ja mogę to zapisać znowu. Jak tu jest 2 sinus x cosinus x, to co zrobiłam wyżej, czyli to zapiszę jako sinus 2x. Czyli mam limes, x nadal dąży do zera i tu mam sinus 2x Przez. Tutaj z tym nic nie zrobię, czyli wpisuję sinus 2x plus. I tu mogę zapisać tą dwójkę z przodu, czyli to będzie 2x cosinus 2x plus 2x. I teraz uwaga. Znowu sprawdzam, czy tu już mogę wstawić i coś mi wyjdzie konkretnego. Tutaj jak wstawię 0, to będzie znowu sinus 0 to będzie 0, czyli znowu mam tu 0 przez. Tutaj będzie 0. Tu jak 0 pomnożę razy cokolwiek da mi 0 plus 0 i znowu mam 0 przez 0. I zobaczcie, już trzeci raz korzystamy z reguły de l'Hôpitala. Czyli ta granica tutaj dosyć mocno nam się skomplikowała. Ale dobrze, że mamy de l'Hôpitala, to możemy sobie z nią jakoś poradzić. Czyli znowu de l'Hôpital, znowu powstał symbol 0 przez 0. No to liczymy. Pochodna z sinus 2x, to już ją liczyliśmy, to jest pochodna złożona, czyli pochodna z sinusa to jest cosinus 2x i pochodna z 2x to jest 2, czyli razy 2. Przez. No i tu znowu będziemy liczyć dosyć długo, bo pochodna z sinus 2x to jest to, co policzyliśmy tu, więc ja mogę sobie już zapisać, że to są 2 cosinus 2x, dodać. I tu uwaga, mam znowu dwie funkcje zależne od x, a więc muszę skorzystać ze wzoru na iloczyn. Czyli pochodna z pierwszej funkcji, czyli z 2x to jest 2 razy niezmieniona druga, czyli cosinus 2x. Dodać. I teraz tak. Pochodna niezmieniona pierwsza funkcja, czyli 2x razy pochodna z drugiej, czyli z cosinus 2x i to jest pochodna złożona, czyli pochodna z kosinusa to jest minus sinus, więc ja sobie ten znak tutaj od razu zamienię na minusa, żeby potem już nie pisać, czyli tu będzie, tylko wpiszę sinus 2x i razy 2, bo mam pochodną jeszcze zrobić z 2x, czyli tutaj jest razy 2. Zaraz nam się skończy tutaj cała tablica przy tej pochodnej, a to jeszcze nie koniec. I uwaga, tutaj jeszcze musimy dokończyć, dodać, ponieważ tutaj mamy jeszcze razy 2, tak żebyście sobie przepisali. I uwaga, uwaga, tu jeszcze muszę policzyć pochodną z 2x, czyli jeszcze dodać 2 w mianowniku. Uff, uporaliśmy się jakoś z tą pochodną, więc może zapiszmy teraz tą naszą funkcję w takiej postaci, żebyśmy widzieli w jednej linijce. Czyli tu mogę zapisać 2 cosinus 2x przez i tak, tutaj też jest 2 cosinus 2x, dodać 2 cosinus, w sumie 2 cosinus 2x plus 2 cosinus 2x to są te same wyrażenia, więc ja w sumie mogę je dodać, więc 2 plus 2 to będą 4 cosinus 2x i tutaj mam minus 2x sinus 2x Czyli w sumie tutaj jeszcze jest razy 2, więc mogę tutaj zapisać czwórkę i dodać 2. No i teraz obniżę, żebyśmy tu wszyscy widzieli, czyli to jest nasza funkcja, którą badamy i wstawmy teraz tutaj 0. Jak ja tu wstawię 0, to kosinus 0 to jest 1 razy 2, wyjdzie mi 2 przez... I teraz tak, jak ja wstawię tutaj 0, no to wiem, że kosinus 0 to jest 1 razy 4 to jest 4 minus 4 razy 0, no to będzie 0. 0 razy sinus to też jest 0, więc tutaj to mi się zredukuje, plus 2. No i ostatecznie, moi drodzy, to będą 2 szóste, czyli 1 trzecia. I taki jest wynik naszej początkowej granicy, którą uzyskaliśmy. Trochę nam to zajęło i widzicie, że jeżeli macie ten symbol, o którym mówi reguła de l'Hôpitala, czyli 0 przez 0 bądź też nieskończoność przez nieskończoność, to liczycie do momentu, gdy uzyskacie coś konkretnego, coś, co już nie zawiera tych symboli nieoznaczonych. No cóż, zapraszam do kolejnych części z cyklu Reguła de l'Hospitala, granica funkcji. Zapraszam na naszą stronę matematykanapluscom.pl. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też chcecie, żeby znalazło się tutaj jakieś zadanie, bądź też zagadnienie, to wysyłajcie je na adres mailowy podany w opisie do filmu. No i cóż, ja zapraszam do polubienia filmu, do zasubskrybowania kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.